Cześć! Bardzo się cieszę, że znów się spotykamy i możemy wspólnie spędzić chwilę w świecie iluzji. Poprzednim razem nauczyliśmy się sztuczki z niezniszczalną serwetką, która na końcu zamieniła się w jajko. Wyglądało to mniej więcej tak. A jaki jest sekret tej zamiany? Już wyjaśniam. Do przygotowania naszej prezentacji potrzebujemy cienką chustkę bądź serwetkę papierową oraz puste plastikowe jajko z dziurką, do której możemy upchnąć serwetkę lub chustkę. Zamiast jajka możecie też użyć piłeczkę ping-pongową i zamieniać chustkę w piłeczkę. Pamiętajcie tylko o tym, żeby wyciąć w niej dziurę. Nasze jajko kładziemy na dłoni, nikomu nie pokazujemy. Przykrywamy serwetką bądź chustką i tak przygotowani rozpoczynamy nasz pokaz. Prezentujemy serwetkę, kładziemy ją na dłoni i wpychamy do środka. Kiedy dobrze ją upchamy, pstrykamy palcami i prezentujemy nasze jajko, ale pamiętajcie, dziurą do nas. Gdyby się wydarzyła taka sytuacja, pstrykamy palcami, odklejamy dziurę, rozbijamy jajko i w ten sposób kończymy nasz pokaz. Skoro już wszystko jasne, spróbujcie u siebie w domu połączyć trik serwetkę i piłkę. W ten sposób zamienicie serwetkę potarganą wcześniej na piłkę. Nie martwcie się, jak na początku nie będzie się udawało, bo w takiej sytuacji też wystarczy chuchnąć, pstryknąć i zacząć wszystko od początku. Podczas kolejnego spotkania pokażę Wam prostą metodę na znikanie małych przedmiotów, którą na pewno zaskoczycie niejednego z widzów. Trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia.